No to słuchajcie, moi kochani, zrobiłam jednak część drugą. Zobaczcie, tak wyszły ciasteczka przepyszne. Jedno zjadłam, druga blacha jest w piekarniku, zaraz je też wyciągnę. Tutaj chcę Wam pokazać od spodu, jak wyszły. Także, kochani, pieczenie czy gotowanie na oko u mnie akurat <laughs> u mnie akurat to wszystko wychodzi. Chociaż szczerze muszę przyznać, że trochę się bałam. <laughs> Ale wszystko wyszło ok. No i tutaj mamy efekt końcowy. Posypałam tartą białą czekoladą. No i jak Wam się podobają moje ciasteczka na oko? <laughs> Wyszły naprawdę super. Komu się podobają, łapka w górę. Subskrybujcie mój kanał, bo znowu coś wymyślę. Ha, zawsze coś przychodzi do głowy. Pa, pa, ciao!